Jeżeli chcesz zobaczyć, jak zbudować tego typu inżektor, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Obejrzyj, zobacz. Będziemy budować inżektor. Co będziemy potrzebować? Trzy takie zawory. To są zawory plastikowe PE na rurkę 25. Dwa takie trójniki. Taką końcóweczkę na rurkę 25 i 3/4 cala. Przyłączę 3/4 cala do węża ogrodowego, kranowego. Szybko złączka. To samo z drugiej strony. I tutaj kolanko 90 stopni, 25 na 3/4 cala. Gotowe zestawy tego typu kosztują z 250-300 zł. My zbudowaliśmy tutaj ten swój za 100 chyba 15 zł. Tu jest paragonik. Widać 73, 76, 78. To jest to wszystko tutaj, oprócz tego. To i ta zwężka kosztowały dodatkowe 30 zł. Więc tak naprawdę doliczając koszt tej rurki plus teflon, inne takie pierdoły, koszt mieści się w granicach 115 zł, czyli jest to tak naprawdę połowa wartości, którą byśmy zapłacili z znanych portalów aukcyjnych, a mimo to no, tamte egzemplarze są słabej jakości i wolę zbudować swój. I teraz od czego zaczynam? Od tej zwężki inżektora. Tu jest strzałeczka. Widać tą strzałeczkę? Widać. Ta strzałeczka oznacza jedno. Tędy, czyli tu woda nam wpływa. Ten zawór jest otwarty. Pobiera nam poprzez rurkę i sitko i ten zaworek tutaj regulację odpowiedni nawóz płynny i przekazuje go dalej. Jeżeli chcemy sobie po prostu bez użycia inżektora podlewać, zamykamy te zawory i woda przepływa prosto górą. Jeżeli chcemy użyć inżektora, zamykamy ten zawór, ten otwieramy, cyk, tak samo ten i mamy taki bypass, który nam będzie pobierał właśnie wskutek podciśnienia wytwarzanego przez zwężkę nawóz. Ja sobie zacznę to powoli składać, wy będziecie patrzeć, jak to mniej więcej robię, żeby wszystko było jasne. No i zaczynamy. Zaczynam od teflonu.
Nie daję go jakoś dużo, bo ogólnie plastik ma to do siebie, że no jest stosunkowo szczelny po skręceniu. Tutaj no nie mam żadnej podkładki gumowej, dlatego dałem ciut teflonu. Skręcam to do kupy. Teraz drugie kolanko dokręcamy. No i mamy to złożone w taki sposób. Tu do dołu ma być ten wężyk do zasysania. Teraz kolejne te dwa zawory. One będą ustawione w ten sposób. I teraz w taki sposób są zamknięte. Czyli tak, one będą umieszczone w jednym kierunku. Widać, wajchy między sobą nie będą kolidować. Odkręcamy ten element, jeden. Tu wypada takie coś. Drugi. Tak samo się wysypują takie rzeczy. Typu ten pierścień dociskowy i skrętka. I teraz to. Czyli elementy zaworu. Tak samo. Dobra. Teraz sobie to składamy. Tu mamy te pierścienie, tu mamy te dociski. Potrzebuję teraz tą rurkę 25. Zróbmy ją sobie, przypuśćmy po, nie wiem, 10 cm. Zaznaczę sobie, żeby to mniej więcej równo wyszło. 10, 20. I obcinam szczypcami ładnie. Jeden element, drugi element. Dobra. I teraz tak. W pierwszej kolejności, oczywiście tu jest krótka rurka, to nie ma znaczenia, można ją założyć w taki sposób, wcisnąć, żeby weszła. I teraz ten pierścień. On jest ze stożka, czyli idzie w tą stronę. On będzie się zaciskał poprzez dokręcenie tego i będzie nam tą rurę naszą blokował. Dobra. Nie trzeba tego mocno dokręcać, bo to już trzyma i tak. I teraz kolejny element. Znowu ten sam. Damy sobie go tutaj. Cyk. O. Byleby przeszło przez tą uszczelkę, bo musi przejść, inaczej nie będzie trzymało. Cyk. I kolejny element. To jest banalnie proste do złożenia.
A naprawdę po co przepłacać? Nie wiadomo ile pieniędzy. I teraz dobra, jedziemy następny. Pierścień nasuwamy, złączka, pierścień i wsuwamy sobie zawory. Też żeby one weszły. Teraz trzeba lekko gwincik załapać, bo te 10 cm rurki to są akurat na styk, żeby to też nie było jakieś tam rozciągnięte długie. O! Prosto, prosto. Kręcimy. Dobra. Najważniejsze, żeby przez ten wewnętrzny o-ring tu wyszło. Dobra. I znowu załapuję. Załapuję. Tego typu inżektory stosuje się również w właśnie podlewaniu jakimś tam no, ogrodowym, typu podlewanie trawników, tego typu rzeczy. Stosujemy właśnie takie coś i tyle. Teraz kolejne elementy. To będzie to tutaj. Tu sobie damy dłuższe rurki, bo to trochę ze skosa wyjdzie. No ale dobra, to później. Najpierw złożymy sobie tutaj to. Znowu odkręcamy od jednej strony od trójnika, od drugiej. I to zajmuje naprawdę niewiele czasu, a szybciutko można złożyć taki właśnie inżektor. No za stówkę, dobrą stówkę tam. Dobra. Kolejny tutaj. Dokręcone. No i teraz jedziemy sobie z zaworem. Ta rurka trochę tam się odkształca przy cięciu, ale to nie jest problem.
Dobra, góra tego złożona. I teraz widać, że lekko się to mija. To nic, to nie jest problem. Teraz tnę kolejne dwa elementy, 10 cm każdy. 10, 20. Teraz tu te elementy wychodzą 40 cm mi zostaje. Czyli tnę dwa razy po 20 tutaj, to nadda tyle. To nie jest... Można by było przy inżektorze samym tym zwężce inżektora zastosować przedłużenie, ale nie ma takiej konieczności. Dobra, to już mamy tutaj. I teraz tutaj składamy kolejny element. Wyciągamy pierścień. Tu nie ma potrzeby zakładania tego od razu, bo można robić tak, założyć to, bo są krótkie elementy i można to zrobić poprzez właśnie przełożenie tego z drugiej strony. Po co tam się męczyć? Dobra. Teraz tu trójnik w to. Znowu cyk. Dobra. Dobra. Teraz kolejne elementy. To te tutaj.
które no, podłączymy sobie do zasilania wody naszej. Dobra, wchodzi bez problemu. I tak jak mówiłem, metr rurki, która kosztuje raptem 3 zł i reszta tych pierdół kosztowała 115 zł. Więc wydaje mi się, że cena jest naprawdę bardzo przyzwoita, jak za takiej jakości inżektor, bo robię to na no, dobrych podzespołach, że tak powiem, a nie na jakimś chińskim badziewiu. Dobra. I teraz kranówka prosta. Tu jest uszczelka, więc teflonu nie trzeba stosować. Zakręcamy. No i już jest ta strona. Jedziemy już ostatni element. Jeszcze tylko wężyk. Tutaj z regulatorem tego przepływu. I tak naprawdę nie ma znaczenia, czy umieścimy to, bo akurat u mnie to jest dorabiane na wąż 3/4 cala. Z tymi szybko złączkami tutaj i ze wszystkim. Oczywiście można to zrobić na podlewanie ogrodowe, te zraszacze i wszystko w takiej pozycji, płaskiej. U mnie to będzie wyglądało tak. To będzie zawieszone w taki sposób. Ja wiem, że jest to trochę rozszerzone na boki, ale to naprawdę nie ma wpływu na działanie. Nie ma sensu tu dokładać jakiś złączek, nabijać kosztów, jak i tak to będzie działało. I teraz o czym mówiłem na samym początku. Tu mam zasilanie wody, z tego względu, że to jest strzałka w tą stronę skierowana. W momencie, gdy chcę sobie użyć inżektora, podlewam w taki sposób, zamykam przepływ, otwieram sobie tutaj na maksa, tutaj tak samo i teraz inżektor działa. Tu pobierając wskutek podciśnienia z bańki jakiejś czy z czegoś przez ten wężyk nawóz i przepływa to, wychodzi tu, no i się podlewa. Jeżeli już nie chcę tego używać, na przykład skończyłem podawanie nawozu, zamykam ten zawór, otwieram sobie ten i ten zamykam. I znowu woda płynie tylko górą, nie tym bypassem.
No i mam podłączony ten inżektor. Tu jest zasilanie, tu jest wyjście. Teraz jest włączone, tak powiem, podlewanie bezpośrednio przez przepływ, bez użycia inżektora. Tu mam wiadro z rozrobionym florowitem akurat. Nawóz to jest płynny, uniwersalny. I teraz tak, na tym zaworku ustawiam sobie regulację, przypuśćmy na trójkę. To jest 3/4 mocy otwarcia. Teraz jeżeli chcę użyć tego inżektora, otwieram sobie ten pierwszy zaworek, który idzie na inżektor, ten do połowy, a ten zamykam i już mi spręża. I teraz widać, że zaciągnęło już i leci mi nawóz w podlewanie. Słychać, jak chodzi to wszystko i nawet widać w wężyku taką ciemniejszą ciecz. No ja sobie to mogę na maksa nawet otworzyć, to nie robi, po prostu ten inżektor mocniej wtedy pobiera nawóz z wiadra. Tu mam jakieś 10 litrów. Powinno mi to wystarczyć na mniej więcej no około 15 minut. No ale działa. Tam widać, leci z nawozem już na trawnik.